Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Kaczka dziwaczka przy mnie to jest po prostu obraz intelektualnego mistrzostwa. Zamiast sprzątać w garażu, zamiast trawnik pielęgnować, zamiast robić coś pożytecznego, to kupiłem sobie balerona. Od polskiego przedsiębiorcy budowlanego, rzecz jasna. Więc trochę jest zaszczurzony, ale ja już go troszkę odszczurzyłem, nawet dość mocno. Chyba nadam mu ksywę Shrek, bo tego nie widać, ale ma zieloną tapicerkę. Bardzo śmieszne. Wąska listwa. Prawie bez rdzy. Naprawdę prawie bez rdzy. I co? Kurde. O, tu jest ta prawie bez rdzy. Ale praktycznie cały jest w oryginalnym lakierze. To jest naprawdę ewenement. Nawet lampy ma oryginalne, chociaż tu będę musiał klosz wymienić, bo dostała strzał z kamyka i poszło. A kupiłem go, bo chcę go chyba uratować, bo taką ma fajną delirkę, którą tam później nagram. Nawet jest wyjątkowo mało, mało ulany. Pan powiedział, że olej wymieniał niedawno, ale tak się w Mercedesie nie wymienia oleju, że później cieknie po filtrze, także myślę, że ściemnia troszeczkę. Kuleje, tak jakby się trochę zapowietrzał, tak jakby się iglica we wtrysku w końcówce przywiesiła. Ale te tu wężyki to wszystko trzeba powymieniać, bo jest stare. Naprawdę nieźle jest, jeśli chodzi o wycieki, bo może to wygląda fatalnie, ale nie, ale to jest jak na ten silnik to jest super. Tu z przodu na dole nie cieknie. Naprawdę. Tutaj to z odmy, no to normalne, no ta guma już się stała kamieniem, to ją wymienię sobie. No i kupiłem takiego zylca. Zaraz go tutaj zaaplikuję do filtra paliwa. Odłączę zasilanie i powrót i dam mu pić z tej rzeki Dieselspülung i zobaczymy, czy to wtryskowi pomoże, czy nie pomoże. Jak nie pomoże, to się końcówki wymieni, a jak to nie pomoże, to może trzeba będzie cały silnik zremontować, a może nie ma kompresji. Nie, nie będzie tak źle. Za mało jest wyjeżdżony. O. Nie miała baba kłopotu. No jakby miał mało samochodów do remontu. Ale ten silnik jest piękny.